Czy wiedziałeś, że w tej grze krowy mogą żyć tylko sześćdziesiąt miesięcy? Dzięki modom, które dziś pokażę, twoje stado może naprawdę się zestarzeć i zachowywać jak na prawdziwej farmie. A więc zaczynajmy od, cóż, wyglądu. Zwierzęta w Farming Simulator wyglądają jak z kreskówki, a przecież to gra, która nazywa się symulatorem. Więc jeśli chcesz realistycznych zwierząt na swojej farmie, ten mod jest absolutnie niezbędny. To wizualna rewolucja, która dosłownie ożywia twoje zwierzęta. Dodaje więcej etapów wzrostu, bo trzy to trochę żart. I nie tylko jest ich teraz więcej, ale też są znacznie bardziej szczegółowe. Do tego dochodzi większa różnorodność umaszczeń i wzorów sierści, więc twoja obora nie będzie już taka monotonna. I coś, co może zszokować osoby znające rolnictwo tylko z tej gry. Kolczyki w uszach, które dla zwierząt są jak tablice rejestracyjne dla samochodów. Co więcej, nie będziesz się już zastanawiać, czy to samiec, czy samica, bo różnica jest teraz wyraźnie widoczna. Brzmi to dosyć logicznie, ale niestety nie w tak zwanej grze symulacyjnej. Nie ma tu żadnych zmian w rozgrywce, tylko wizualne. Ale to dopiero początek, bo kolejny mod nie tylko zmienia wygląd, przebudowuje cały cykl życia zwierząt od narodzin aż po starość. Pokazywałem tę modyfikację już w Farming Simulator dwadzieścia dwa, ale jest tak genialna, że skoro powróciła, szkoda byłoby jej nie uwzględnić ponownie. Całkowicie zmienia system rozmnażania. Każdy gatunek ma teraz samce i samice, a liczba potomstwa zależy od rasy. Możesz ustawić rozmnażanie na automatyczne albo ręczne. Samce mogą zapładniać samice naturalnie, ale jeśli żadnego nie masz, trzeba zapłacić za sztuczne zapłodnienie, a koszt zależy od gatunku. I to jeszcze nie wszystko. Poród może się nie udać, jeśli zwierzę jest zbyt stare lub urodziło zbyt niedawno. Ciekawostka. Krowy przechodzą teraz cykl laktacyjny jak w prawdziwym życiu. Po porodzie dają najwięcej mleka i potrzebują więcej paszy. Z czasem produkcja spada, a jeśli długo nie ocielą się ponownie, mleko znika całkowicie. Dodatkowo przez dwa miesiące przed porodem są suche, czyli w tym czasie nie dają mleka wcale. Zwierzęta mogą teraz żyć znacznie dłużej niż sześćdziesiąt miesięcy, ale im są starsze lub bardziej zaniedbane, tym szybciej tracą zdrowie. Przeludniona obora? Możliwe. Ale każde dodatkowe zwierzę oznacza mniej zdrowia dla wszystkich. To nie jest zwykły mod, to zupełnie nowy poziom symulacji. Tak naprawdę dopiero z nim gra naprawdę zasługuje na miano symulatora. Brzmi realistycznie? To wstrzymaj się, bo następny mod całkowicie odwraca rozgrywkę. Zamienia twoje zwierzęta w źródło zysków bez kiwnięcia palcem. A wszystko sprowadza się do małego, niepozornego budynku, który robi jedną rzecz. Automatycznie sprzedaje lub rozprowadza produkty zwierzęce. Wystarczy, że ustawisz strefę tego budynku tuż przy wyjściu z obory albo kurnika, a system zajmie się resztą. Każda jednostka może przechowywać do pięciu tysięcy litrów wewnętrznie. Koszt zaledwie pięćset dolarów. To maleńki budynek, który zmienia zasady gry. Zwłaszcza gdy twoje gospodarstwo urośnie do ogromnych rozmiarów. Na dużych farmach naprawdę zapominasz o ręcznym zbieraniu i skupiasz się na tym, co naprawdę ważne. Bo w rzeczywistości właściciele wielkich farm nie robią wszystkiego sami, mają od tego pracowników. I tutaj można sobie wyobrazić, że jeden z nich po prostu mieszka w takiej małej chatce. A skoro już mowa o dużych farmach, systemy monitoringu to absolutna podstawa.
W grze wygląda to dość prosto, ale może być jeszcze prostsze dzięki temu małemu modowi, który robi wielką robotę. Pokazuje dokładnie, co każde zwierzę je i jak działa system karmienia. Widzisz podział na grupy pasz, dokładny udział każdego składnika i które produkty można przypisać do każdej z nich. Na przykład świnie mają osobne kategorie dla paszy podstawowej, zbóż, białka i roślin okopowych, z dokładnymi procentami dla każdej grupy. Nie musisz już zgadywać, co wrzucać do koryta, żeby osiągnąć najlepsze wyniki. To idealny mod dla graczy, którzy chcą zarządzać farmą tak, jak profesjonaliści prowadzą ogromne gospodarstwa. Ale oczywiście zanim powstanie wielka farma, trzeba zacząć od małej, a na mniejszych gospodarstwach zwierzęta często przewozi się samochodami osobowymi. I nie mam na myśli ciężarówek ani przyczep jak w grze, tylko dosłownie zwykłe auta. Dodatkowo możesz przewozić nowe zwierzęta nawet traktorem albo w skrzyni do niego przymocowanej. W standardowej wersji taka skrzynia mieści cztery duże zwierzęta albo dwadzieścia jeden kur. Ale wersja Unreal to już zupełnie inna historia. sześćdziesiąt trzy krowy w jednej skrzyni, pięćset dwadzieścia pięć kur, sto świń. To nie żart. Ten mod zamienia transport w czyste szaleństwo. Ale jest haczyk. Potrzebujesz co najmniej pięćset koni mechanicznych i dwóch skrzyń. Inaczej traktor się przewróci, a nawet wtedy prowadzi się jak wóz pełen kamieni. Cena? siedemset pięćdziesiąt dolarów za zwykłą skrzynię, dwa tysiące za tę nieziemską wersję. Ale hej, kto by nie chciał przemycić całego stada krów za jednym razem? Pewnie niektórzy uznają tę wersję za nierealistyczną, ale spokojnie, nie musisz z niej korzystać, bo nawet ta standardowa daje mnóstwo frajdy. Kolejnym ciekawym dodatkiem są gotowe worki z paszą dla każdego zwierzęcia w grze. Osobne dla kur, świń, koni, krów i owiec. Każdy worek mieści sześćset litrów i kosztuje sześćset. Wystarczy, że go podniesiesz, położysz na ziemi i zwierzęta od razu jedzą. Bez mieszania, bez kombinowania. Prosto z worka do żołądka. Dla graczy z dużą farmą i małą cierpliwością to prawdziwy przełom. I szczerze mówiąc, gdy raz spróbujesz, już nigdy nie wrócisz do ręcznego T M R-u. Jasne, ktoś powie, że to psuje wyzwanie, ale jeśli jesteś leniwy, to idealne rozwiązanie. W końcu przecież to tylko gra, a każdy gra tak, jak lubi. Ja osobiście lubię po prostu patrzeć na zwierzęta na mojej farmie. Niestety gra mocno to ogranicza, bo choć teoretycznie pastwisko powinno wyglądać jak festyn, w praktyce wygląda, jakby zwierzęta dopiero się na niego schodziły. Dzieje się tak, bo gra ogranicza liczbę widocznych zwierząt. Jest to dosyć zrozumiałe, bo wiele komputerów już z tym ma problem. Ale jeśli ktoś ma mocny sprzęt, to czemu nie dać mu opcji podniesienia limitu? I tu przydaje się mały mod. Odblokowuje widoczność nawet do dwustu zwierząt w jednym miejscu. Najlepsze jest to, że możesz sam ustawić limit. Wystarczy wcisnąć Shift plus T i przesunąć suwak. Chcesz zobaczyć pięćdziesiąt krów? Nie ma problemu. sto pięćdziesiąt? Proszę bardzo. Dopiero wtedy twoja farma naprawdę ożywa. Pełna ruchu, dźwięków i setek zwierząt na ekranie. A jeśli nie masz ochoty jeździć tam i z powrotem z wodą, następny mod będzie idealny. Dodaję pompę, która automatycznie łączy się z wodociągiem twojej farmy. Wystarczy postawić ją obok stajni i możesz zapomnieć o wożeniu wody na zawsze. Zwierzęta piją, a ty masz więcej czasu na ważniejsze rzeczy.
Pompa kosztuje pięć tysięcy dolarów, a utrzymanie tylko pięć dziennie. Prosty mod, ale robi ogromną różnicę. Zwłaszcza jeśli masz dużą farmę i nie chcesz być opiekunem z konewką. A czas, który zaoszczędzisz, możesz zainwestować w orkę. A jeśli nadal lubisz robić to ze zwierzętami, ten mod jest dla ciebie. Bo ten mod dodaje trzy zwierzęta pociągowe. Bydło szare, bawoły wodne i konie robocze. Możesz nimi orać, a nawet przewozić zboże. Pamiętaj tylko, żeby ustawić odpowiednią konfigurację w maszynie. Koń, bawół lub bydło, inaczej nie ruszy. Brzmi absurdalnie? Może trochę, ale działa znakomicie i wygląda jeszcze lepiej. Jakbyś cofnął się o kilka dekad albo prowadził po prostu nieco staroświecką farmę. A jeśli lubisz klimat starych gospodarstw, to przy przenoszeniu zwierząt z jednej zagrody do drugiej na pewno docenisz smycz. Tak, dosłownie. Bierzesz ją do ręki, podchodzisz do zwierzęcia, aktywujesz i możesz prowadzić nawet dwa między stajniami. Idealne rozwiązanie, jeśli masz wąskie wejścia, małe zagrody albo po prostu nie chcesz manewrować wielką lawetą tylko po to, by przenieść jedną krowę. Kosztuje tylko dwadzieścia dolarów i znajdziesz ją w kategorii transportu zwierząt. Mała rzecz, a robi ogromną różnicę. Grając w tę grę można czasem poczuć się trochę samotnie. Owszem, ostatnio dodano sąsiadów, ale nie takich, o jakich marzą gracze, czyli tych pracujących na pobliskich polach swoim sprzętem. Dzikich zwierząt też nie ma zbyt wiele, bo tak naprawdę pojawiają się tylko sarny. Ale ten mod zmienia to raz na zawsze, dodając dziki i łosie. Działają tak jak sarny, czyli pojawiają się losowo na mapie i od razu uciekają, gdy się tylko do nich zbliżysz. W rzeczywistości może któryś z nich chciałby się zaprzyjaźnić, ale nie fantazjujmy. Który z tych modów zrobił na tobie największe wrażenie? Napisz w komentarzu, a jeśli odcinek się spodobał i chcesz więcej takich rewolucyjnych zmian, zostaw suba, bo to dopiero początek.